Cześć mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Pogoda jak pogoda, dzisiaj u nas porażka jest parówa jak cholera. Dostaliśmy dzisiaj alert na telefon, że mają być jakieś burze. No ale na razie nic, jest popiół, sucho jak cholera. Te deszcze co wszystkie były, to już nie mają po nich śladu. Co dzisiaj robimy? Nie będziemy pryskać, ale nalewamy sobie wody do mauzerów. Jednego mam nalanego, będziemy sobie teraz nalewać drugiego. Bo rozstawiłem sobie basen, rok temu nie mieliśmy basenu rozłożonego, w tym roku sobie rozłożyłem. I mam już dwa tysiące wlane, dzisiaj jeszcze dwa doleję i będzie szyk. Dzisiaj jeszcze jest w planach pościelić byczki. O, tutaj wozimy sobie trawę z ogrodu, bo, bo tam mamy obkoszone y, drzewka w sadzie i wozimy sobie trawę na koryto. A teraz włączymy sobie hydrofor, nalejemy sobie ten tysiąc wody. Jest taka pod, podwórkowa robota. Bizon jest skończony. Kwestia przesmarowania i czekamy na żniwa. Miejmy nadzieję, że żadne gradobicie, jak widzieliście, kto, kto mnie obserwuje na Facebooku. Yy, okolice Częstochowy, zdjęcia podesłał mi Piotr. Yy, widzieliście wielkości trzech centymetrów gdzieś, trzech do, nawet do pięciu. Takie duże były, taki duży był grad, że praktycznie już miejscami wysłał mi zdjęcia, to można powiedzieć, że nie opłaca się wjeżdżać kombajnem. Miejmy nadzieję, że u nas takiego czegoś nie będzie i takich szkód nie, nie narobi. Dobra, wodę mam odkręconą, pójdziemy sobie zobaczyć nad Bałtyk. A woda, woda też dosyć mocno zeszła. Wiadomo jak to latem jednego roku. Na, na środku błotka chodził sobie bocian. Tak było mało wody. Też wam tutaj nie pokazywałem. Zrobiliśmy sobie miejsce na ognisko. I powiem wam, że tutaj wieczorem jest taki klimat, bo tu jest fajny cień. Wody zeszło dosyć mocno. Rybki już sobie chodzą, widzę. O. Jak rzucę chleb, to aż, aż sobie cimciają. Zboża bieleją w oczach, powiem wam, nie? Tak jest ciepło. I nic, modlimy się o deszcz. No u nas też był gradobicie, ale tam nie taki, takiego dużego jak tam właśnie koło Częstochowy. Najbardziej u nas odcierpiał rzepak, bo gdzieniegdzie trafił tak w łuszczynę, że jak trafił w środku, to końcówka łuszczyny już jest praktycznie sucha. I tam już ziaren, żadnych ziarenek nie będzie, więc lipa totalna. No ale nic nie zrobimy. Dzisiaj jeszcze chcę przywieźć sobie drzewa trochę na opał, czy drewna. I żeby tam rozpalać sobie na wodę w domu.
Ciapusie to mam na razie pod dachem. Ferdasa też. I tyle. No Ferdek zrobił robotę ostatnio, też kosił łąki, jak widzieliście na vlogu. I robota idzie. Dwie kosiarki to jest takim na robota. Chodźcie też do garażu, pokażę coś. Bo ostatnio też miałem przygody na łące. Jak prasowaliśmy siano, yy, widzieliście, że Zetor miał z tyłu yy, takie błotniki czarne i, i do tego chropacze takie dosyć długie, oryginalne. I niestety yy, nie chciało się prasy mi odczepiać. Yy, cofałem, yy, bo siatka yy, wisiała od balota, bo coś źle owinęło. I cofałem i niestety cały błotnik ten tutaj zgiąłem, bo się zahaczył o zaczep, bo nie patrzyłem do tyłu, patrzyłem, żeby siatka mi pod koło nie weszła. Cofałem i cały się pogiął. Już mam wyprostowanego. Yy, obydwa mam rozkręcone, wyprostowane. Ten był tak pogięty. Teraz już wyprostowanego. Dzisiaj chcę, yy, bo tutaj jeszcze muszę to zagrzać sobie yy, palnikiem i to przekręcić sobie na dół i spasować sobie tutaj ładnie z błotnikiem, żeby to wszystko ładnie grało i buczało. Że będzie aż tak dotąd. I tutaj taki króciutki chlapaczyk. Chyba utnę z tych starych, bo nie mogę dostać właśnie, bo chciałem z takim napisem Zetor, jak miały szóstki. Takie króciutkie, żeby dać tutaj, ale nie mogę nigdzie taki dostać. Jak ktoś wie, gdzie mogę takie coś dostać, to wpiszcie w komentarzach. No i to właśnie sobie spasować. Farbę mam. I dzisiaj jeszcze to pomalować na ten właśnie taki zgnity zieleń. Nie to czarny, nie to zielony. Typowo zetorowski kolor. I będzie szyk. Bo nie mogę na to patrzeć, jak on jest bez, bez tych płotników. Zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. Taki żabojad. Grzejemy sobie tutaj w tym miejscu. Troszkę się przekręcił, jak zahaczyło. Rurhakiem sobie go zahaczę i ładnie powinno pójść. Zagrzeję sobie do tego stopnia, że będzie czerwona i powinno iść jak plastelina. Nie patrzcie na ogień mordeczkę, bo będziecie sikać. Więc prześcieradło będzie mokre w nocy. No i powiem wam, że bez tych błotników to nawet Zetor mi się nie podoba. No, zaczyna się robić czerwone.
Powinno ładnie pójść wygiąć. Będzie szyk. No i dobra, mordy, mam zagrzane. Założymy sobie rurhak i spróbujemy go przegiąć. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. Według mnie to... O, poszło ładnie. To chyba trochę do środka przegiąć. O, masełko, dobra. Założymy sobie błotnik. Zobaczymy, czy on w ogóle będzie nam pasował. No, trochę do tyłu musi iść całe praktycznie. Do tyłu, no. Do tyłu. Najgorzej to jak się dopasuje już, to co? To już będzie bajka. No, praktycznie. Jeszcze musi iść trochę na dół. Czyli tym czubkiem na dół musi iść. Muszę sobie trochę dogrzać jeszcze go, on nawet widać, że stoi wyżej. Ale już to jest dzień do nocy. Więc bajeczka będzie. Będę zadowolony. Bo już naprawdę nie mogę na to patrzeć, na te... W ogóle sobie nie wyobrażam taki, z takimi błotnikami gdzieś po błocie jeździć. Całe lampy zafajdolone. No i dobra mordy, mam wodę nalaną. Lecimy sobie Zetorem. Biorę sobie pierwszego Mausera. I najważniejsze pozostałości po Ursusie zostały. Klima zos- została. Klimę założyłem do Zetora. Jest, powiem wam, całkiem inny klimat w robocie. Klimy nie ma, ale klimat, jak to się mówi, nie? Pykniemy sobie pierwszy, yy, pierwszego Mausera. Wlejemy sobie do basenu. Będzie luks. Trzeba nalać wody i dzisiaj się do basenu wjebać. Powiem wam, że tak jak wiozę Mausera, nie? To brakuje z tyłu obciążnika. Bo teraz nie mam, bo mam od prasy jeszcze zaczep założony. I powiem wam, że jak gdzieś pod górkę czy coś, czy tam do tyłu, to wjeżdża dupką, nie? Lecimy sobie. Przed basenem sobie stanę. Odkręcę sobie dekiel, żeby powietrze ładnie wchodziło. Podniosę i będziemy wlewać do basenu. Nie myślcie sobie, że te zbiorniki są od R S M-u. To są zbiorniki, które zawsze mam od do czystej wody. Więc nie ma tutaj żadnych obaw, że jakieś tam części R S M-u idą do basenu. Wszystko ładnie, elegancko idzie. Czyściutka woda. Bajka. Widzicie, już lekko pod górkę, już, już trochę wierzga dupą. No i żyga. Jak szwagier po imprezie. Będzie luks, robota, kurde. Po robocie jak się wpieprzę w gaciach, to Marta z domu wyleci. Powie, chłopie, coś ty zrobił.
No i dwa tysiące mamy wlane, dzisiaj ładnie nam podejdzie, będę mógł sobie pompę założyć. Będzie ładnie filtrować tu elegancko. Cała chemia jest, więc zielona woda nie powinna być. Lux Bajera. Ja coś czuję, że jak te dwa Mausery wleję, to chyba wskakujesz za, za chwilę i z kamerą na głowie to zobaczycie, jak to fajnie będzie wyglądać. <laughs> No nic, to pozostało tylko czekać na żniwa i tyle, nie? Cały, cały czas robota w podwórku. Zobaczcie, dzisiaj skwar z nieba. Jest! Zaczynamy wakacje! Woo! Lux robota! Taką robotę to my lubimy! No nic, mordy, wypuszczamy rogate dziadostwo. Oczywiście bez takich przyrządów się do byczków nie podchodzi. Sami wiecie, jak jest. Skoczyłem oczywiście w rolnicze obuwie, bo oczywiście jak mi się patyku jest fest na stronę. Wypuszczamy sobie byczki, będziemy ścielić. Potem od razu sobie oprzątniemy. Wtedy dopiero wpuścimy. I po oprzęcie pomalujemy sobie błotniki od Zetora. I luks. Otwieramy rogate dziadostwo. Zapraszam. Dalej. Te mają najbardziej mokre z tyłu, nie wiem, czy one jak piją, to strzają, czy co? Dalej, dalej. Muszę wejść? Oczywiście. Dalej. Dalej. Ty kur... ale mnie ojebał. Kurwa gównem. Dalej, wypierdalaj. Idź. No. Zobaczcie, co, co, oni to, co oni tu mają. Jak piją, to strzają zaraz. Te inne w ogóle takie. Dalej. Psz, zobaczcie, jak mnie osrał chuj zajebany. Skurwisyn pierdolony. Dalej. Chuje no. Zaś do basenu będę musiał skakiwać. A Jezus. Oczywiście słońce świeci, drzwi się owieszają. O, kurwa, chuj zajebany. Cię znajdę. Obsrał mnie, kurwa, chuj. Pierdolony. Dalej. Ua. Kurwa. Dalej.
Dalej! Dalej! No! A te już są takie trochę większe. A teraz ten ostatni patyk, co będę wypuszczał, to są we wrześniu gdzieś na odstawę. To są cztery sztuki. Dwie sztuki są jeszcze z drugiej, tam w tej starej oborze. Tu mają rehabilitację, jak to się mówi. Dalej! Dalej, dalej! Zobaczcie tego, jaki jest misiek. Dalej! Zawsze jakiś ciemajda się znajdzie. Dalej! Heja! Hej! Idziesz! Dalej! Będzwale ty. Otwieramy. Romeo wjeżdża. Szaleju się nażar. Do, do tyłu dwa, nie?
No.
Zimno, nie?
Jak skurwes.
Zobaczcie, tu praktycznie jest gnój przerobiony ładnie i suchutko, a tutaj zobaczcie, bagno jak skorwysyn. Jeśli ktoś chętny, zapraszam na spa. W żadnym y, salonie. Co?
Ale w tym, co ty chodzisz, to czuć pieniądz!
No jak nie? Żadne tam spa, żadne tam y, salony piękności wam takiej atrakcji nie dadzą jak tutaj. Zapraszam chętnych i luks. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, żarty muszą być. Elegancko. Odbijamy drugiego. No i dobra, my strzelimy. Widzimy się na malowaniu błotników. Myślę, że gównianej roboty jest dość na tym filmie. No i tyle, no co ja mam powiedzieć, czuć pieniądz i tyle, no. Romeo za kierownicą, a oczywiście ja przy trzonku, jak to przystało na za przysłowie. Kiedyś tak było, że młody patrzał, stary robił. Teraz młody na trzonku napierdala, a stary za kierownicą. Dobra, tak na szybkości wam nagram. Byczki już puszczone. Kukurydzę żrą, później damy im trawę z ogrodu. Idę na dwór, pokażę wam, jaka chmura idzie. Prawdopodobnie zmierza w naszą stronę. Romeo wyczepia widły, zahacza łyżkę, będzie woził drzewo do, do piwnicy. O, widzicie? Jakie chmury idą, z grzmot, z grzmoty z daleka słychać. Miejmy nadzieję, że coś to popada, bo jest naprawdę sucho. Ale miejmy też nadzieję, że żadne gradobicie, tylko deszcz.
No i co ja dawać tam do starej obory żarcie. Potem widzimy się na malowaniu błotników. Oła! Zobaczcie, jaka pompa idzie. Prawdopodobnie Gorzów Wielkopolski jest cały zalany. Ja byłem po benzynkę. Rozrobimy sobie farbę, mam błotniki przygotowane. Ładnie pomalujemy. Najpierw od środka. Tu miałem odkręcone, bo tu było dosyć dużo rdzy. Pomalowałem sobie na czarno od środka, żeby to pomiędzy blachami rdza się nie rzucała. No i co, rozrabiamy farbę i malujemy. No i dobra, lecimy sobie z tym koksem. Pierwsze testy nowego pistoletu. Farba bardzo ładnie kryje. Pistolet ma bardzo dużo fajnych opcji. To już taka wyższa półka, można powiedzieć, z pistoletów. Typowo zetorowska, to nie jest taki ni, ni to czarny, ni to zielony. Taki pomiędzy. Taka zgnite jabłko, można powiedzieć. Zgnita zieleń. Taka zielona butelka wina. Coś, coś podobne. No, chwilę poczekamy, bo od środka tak nie chce się tam za dużo bawić. I obrócimy sobie je na śrubki, tutaj mamy przykręcone. Obrócimy sobie i psikniemy sobie od, od strony zewnętrznej. I, do, i od zewnętrznej myślę chyba dwa razy sobie siknę, żeby to było fajnie, żeby to się fajnie wszystko zgrywało. I bajunia. Będzie pan zadowolony. No dobra, lecimy sobie z zewnętrzną stroną. Ciężarka złączona jest. Teraz troszkę z daleka. Pierdykniemy taką mgiełkę i gra. Farba dosyć szybko schnie, to zacieków nie porobi. I luks.
Fajnie. Jestem zadowolony, jak to się mówi. Luks. Też przy okazji sobie skrzynkę na narzędzia wciskam. Dobra, elegancko. Włączamy sobie sprężarkę. No i co, mordy, ja mam nadzieję, że vlog się spodobał. Błotniki też fajnie wyszły, się świecą jak psu jajca. Jestem zadowolony, zobaczcie. Pod słońce. Można nawet kiwać. Tak się świeci wszystko. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Łapeczki w górę, komentarz mile widziany. Na razie, cześć!